Jakie piękne, każdy wie. Jeśli nie chce ktoś uwierzyć, niech przyjedzie choć we śnie.
Albo na sandacza.
Przecudne lasy, jeziora i drzewa sprzed wielu lat. Tajemnic ukryta rola z pewnością już nie zna dat. Rośnie nam miasto, pięknieje i w sobie ma pewien czar, co każde serce ogrzeje, bo Lubniewicki to dar.
I bujamy się, i ruch sceniczny, i rączki do góry, pięknie.
To już miasto, a nie wieś. Musisz przyznać, że brzmi dumnie, zatem trzeba to znieść. Lubniewice, Lubniewice, jakie piękne, każdy wie. Jeśli nie chce ktoś uwierzyć, niech przyjedzie choć we śnie.
Proste, nie? A jak wam poszło?
Tak, jasne.
Daliście radę, tak? A to nie to.
To aplauz na naszą cześć, dziękujemy bardzo.
A to reminiscencje z sandacza numer 1.
Tak, tak.
A, że brawa dla nas, dziękujemy.
Pierwszy sandacz był z Enejem, żeby nie było, tak? Już.